Pewnego popołudnia gdzieś na spieczonej słońcem prerii Słonnego legendarny, choć nieco niezdarny kowboj o imieniu Marianek dowiedział się, że jego ukochana Bogusia została pojmana przez plemię Indian zwane Apache Cojapache. Ich wódz, Wielki Brzdęk, twierdził, że Bogusia przeszkadzała im w wywoływaniu deszczu, śpiewając Every Night Mandaryny nad rzeką. Tak oto rozpoczęła się historia dwóch zakochanych, którzy namieszali w pogodzie.
Znacie Every Night? Znacie? To do góry! Every night.
No dobra, maleństwo. Robimy włam na imprezę. Ładować katapulty! Uśmiech proszę. Leci.
Tylko nie lukrowane guziczki!
Po nieudanej próbie ratunkowej obydwoje zakochańców zostało pojmanych. Po kilku latach w niewoli Bogusia i Marianek zostali wypuszczeni na wolność z wyrokiem w zawieszeniu. Indiański sąd Anna Maria Cojapaczajowska nakazał im założyć rodzinę w ramach odbywania kary. Jako dodatkowy środek łagodzący odbywanie kary, młodzi mieli za zadanie stworzyć nową osadę, która ma się stać domem samopomocy dla wszystkich Indian, kowbojów i Bogusiów i nauczyć wszystkich wywoływania burzy na zawołanie.
Nie martwcie się, to jeszcze nie koniec. Zobaczmy, jak wyglądały początki wywoływania burzy, pierwsze próby, błędy i małe sukcesy oraz co spowodowało przedłużające się przymrozki majowe w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Pogody, słońce to my, ciemne chmury to my, nagłe sztormy, letnie burze, suche wyże to my, mokre niże, tylko deszcz, że ulewa, aż śpiewa. Słońce to my, ciemne chmury to my, nagłe sztormy, ranne mgły, czasem wrzaska, czasem grad, czasem mróz, aż strach. Ach, gdyby znać zachmurzeń twoich plan, pod ręką wtedy mieć parasol, kalosze. Może tak już dziś do chmurki wysłać list, prywatne lekcje wziąć, w końcu wiedzieć. Bo przecież słońce to my, ciemne chmury to my, nagłe sztormy, letnie burze.